Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. A oto przynieśli mu paralityka, leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: Ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: On bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: Dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Cóż bowiem łatwiej jest powiedzieć: Odpuszczone są ci twoje grzechy, czy też powiedzieć: Wstań i chodź? Otóż, żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do paralityka: Wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu. On wstał i poszedł do domu. A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom.
Tłumy wielbiły Boga, że takiej mocy udzielił ludziom. I dzisiaj chcemy też wielbić Boga za sakrament pokuty i pojednania. Tylko Bóg może odpuścić grzechy, ale tę władzę Pan Jezus w dniu swojego zmartwychwstania przekazał apostołom. Powiedział, najpierw tchnął na nich Ducha Świętego i powiedział: jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Weźmijcie Ducha Świętego, którym grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale zanim to przekazał, tę władzę, tę moc, sam pokazywał, że ją posiada. I takim znakiem, że posiada władzę odpuszczania grzechów, bo uczeni w piśmie mieli rację, że człowiek nie ma sam z siebie takiej władzy, mieli rację, że tylko Bóg może odpuszczać, ale Pan Jezus, żeby pokazać, że jest też Bogiem wcielonym, że tę władzę ma, uczynił cud. Łatwiej jest powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, niż powiedzieć i żeby ten sparaliżowany wstał i zaczął chodzić. Zauważmy, ten sparaliżowany miał większy problem niż ze swoim ciałem, tak naprawdę ze swoją duszą. Kiedy został przyprowadzony, przyniesiony, nawet nie przyprowadzony, przyniesiony przez swoich być może przyjaciół, to Pan Jezus spojrzał na tych właśnie, którzy go przynieśli, i spojrzał na ich wiarę. Widząc ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego: odpuszczają ci się twoje grzechy, ufaj, synu, ufaj. Powiedz: Jezu, ufam Tobie. Kiedy przychodzimy do spowiedzi, Też często nas niosą modlitwy tych, którzy mają wiarę i modlą się za nas. Czasem możemy być tak mocno sparaliżowani, że dopiero po wielu latach możemy przyjść do spowiedzi. Takiej dobrej, z całego życia czasem. Ale dlaczego? Dlatego, że ktoś się za nas modlił. Ktoś przynosił nas do Jezusa w swoich modlitwach. I my sami jesteśmy dzisiaj zaproszeni do tego, żeby modlić się za tych, którzy są duchowo sparaliżowani, którzy może gdzieś tam podskórnie może by chcieli się wyspowiadać, ale swojej pysze, swojej dumie, pod wpływem lęków, pokus złego ducha, nie chcą się odsłonić przed Chrystusem w konfesjonale, przed kapłanem. Myślą sobie, co tam ten człowiek, jeszcze może bardziej ode mnie grzeszny, będzie mi tutaj mówił, co mam robić. Nie, to nie chodzi o człowieka, tu chodzi o władzę, o moc, którą przekazał Pan Jezus apostołom, apostołowie przez święcenia biskupie, kapłańskie, do dzisiaj przekazują tę władzę i tę moc. I dzisiaj też warto spojrzeć na tych ludzi, którzy są sparaliżowani, bo czasem tak jest, że my możemy tłumaczyć, mówić. No idź, wyspowiadaj się, no idź, zrób coś z sobą, no weź się nawróć. No ale zaraz. Najpierw trzeba prosić Boga, aby ten człowiek został uwolniony, żeby był rzeczywiście sprawny, mógł zrobić to. Czasem tak jest, że potrzebuje drugiego człowieka. Pan Bóg nie zbawia nas pojedynczo, tylko we wspólnocie. Kiedyś ksiądz Dolindo, kiedy w Neapolu odprawiał msze święte, spowiadał, miał też taką grupę kobiet, które wychodziły na ulicę. I wtedy, kiedy ksiądz Dolindo miał msze święte, mówił kazania, to te kobiety na te msze święte do księdza Dolindo zapraszały. Jakby przymuszały czasem. Zapraszały ludzi, którzy byli niewierzący, czasem to byli masoni. Oni wchodzili, posłuchali Słowa Bożego, a potem po mszy mieli okazję porozmawiać z księdzem Dolindą i żeby tak właśnie podyskutować, czy może się trochę nie zgodzić z tym, co usłyszeli. I była taka sytuacja, że pewien taki właśnie intelektualista, który po mszy świętej przyszedł do księdza Dolindo i powiedział: proszę księdza, chciałbym podyskutować z tym, co ksiądz powiedział w kazaniu. A ksiądz Dolindo mówi: tak, dobrze, aniołeczku, ale najpierw się wyspowiadaj. On sobie tak pomyślał, przecież nie przyszedłem do spowiedzi, przyszedłem podyskutować. Tak, tak, aniołeczku, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, słucham Cię, powiedz swoją spowiedź.
No i pod wpływem takiego trochę <laughs> zaskoczenia wyspowiadał się. No i po tej spowiedzi ksiądz Dolindo zadał mu pytanie: no aniołeczku, co byś chciał teraz mi powiedzieć? O co chodzi? Z czym chciałbyś podyskutować? Na to ten właśnie penitent odpowiedział: no nie, po spowiedzi to ja już nie mam żadnych pytań. <laughs> Czasem te pytania miałyby być takim zakryciem powodów, dlaczego ja się nie chcę spowiadać. Spowiedź, która zostanie przeprowadzona, czasem właśnie działa jak egzorcyzm. Sami egzorcyści mówią, że egzorcyzmy uwalniają ciało, ale dobra spowiedź jest czymś większym, bo ciało i tak się przecież rozpada, potem będzie zmartwychwstanie ciał. Natomiast to, co jest nieśmiertelne w nas, to jest dusza. A to sakrament pokuty i pojednania odpuszcza grzechy, ratuje duszę. Dlatego sakrament pokuty jest o wiele ważniejszy i o wiele większą szkodę czyni się demonom przez dobrą spowiedź niż samymi egzorcyzmami. Moi kochani, życzę pięknego dnia, życzę też takiej duchowej mocy, żeby te nasze paraliże duchowe zostały uzdrowione również przez sakrament pokuty i pojednania. A też pamiętajmy o tych, którzy dawno się nie spowiadali i których trzeba przynieść. Przynieść poprzez dobre słowo, zachęty, ale też i przez modlitwę i post. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.